Tu stacja RMF FM. Pociąg do klęsk wyborczych przez Jeleniów stoi. Jazda pociągiem odbywa się na podstawie ważnych mandatów. Odjazd!
Wiecie, ludziom dać długopis i kartkę, to wszystko potrafią spieprzyć.
<laughs>
Na 10 kandydatów na posłów nie oddano żadnego głosu.
Tak.
Oje.
Nawet rodziny nie głosowały. Po ogłoszeniu wyników przychodzi taki kandydat do domu i co?
I co?
I śpiewa jak Grechuta, tak? Synu, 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 jak to tak?
<laughs> No, pal licho rodzinę, no ale żeby kandydat nawet na samego siebie nie głosował, to ja nie
Żono, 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 jak to tak? No.
Aha.
wiem, no może się kierował zasadą siedź w kącie, znajdą cię, albo znając siebie właśnie uznał, że nie chce być w Sejmie, w którym posłem byłby taki facet jak on, albo kobieta, <laughs> albo i to, i to.
<laughs> Ludzie to są bezlitośni. Komisja to powinna przydzielić takiemu kandydatu wszystkie głosy nieważne. No nie czułby się taki wykluczony, bo teraz co? Będzie pacjentem Arłukowicza, tego ministra od wykluczonych.
A nie, nie, wykluczone, wykluczone.
A nie, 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 nie.
Arłukowicz będzie teraz ministrem pracy, przecież po wyborach Ministerstwo do Spraw Wykluczeń jest niepotrzebne. Co, PiS ma mieć swoje ministerstwo? No, o wykluczonych pogadamy za 4 lata.
Co najwyżej.
No, a teraz jak już ludzie oddali głosy, to niech się sami o siebie martwią.
Tak. <laughs>